Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w openingu, którego bardzo, bardzo dawno u mnie na kanale nie było. Dopiero teraz ogarnąłem sobie jakiś hajs na kluczyki, więc kupiłem sobie 7 kluczy i 7 skrzynek cienia. Oczywiście liczymy dzisiaj na coś dobrego. I tak na samym wstępie chciałem jeszcze powiedzieć, że pod koniec odcinka będzie konkurs na tą właśnie meczkę w StatTraku Mroczne Wody. Jest to stan Minimal Wear, z tego co pamiętam, tak, dokładnie. Konkurs będzie polegał na po prostu udostępnieniu posta z fanpage'a, ale to po prostu przypomnę wam o tym na koniec filmu, więc od razu po tym filmie wbijajcie na fanpage, będzie tam u góry post przypięty. A więc tak, dobra, zaczynamy otwieranie. Co tutaj możemy trafić? Możemy trafić fajnego kałaszka, fajną meczkę i ewentualnie jeszcze USP jest dość konkretne. Zaczynamy. Zobaczymy, co nam wykręci. Dawno już nie otwierałem, może będę miał jakieś szczęście. Zaczynamy od Glocka, czyli strasznie tragicznie. Nic ciekawego. Startujemy z drugą skrzynką. Generalnie, jeżeli chcecie więcej openingów, oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę, bardzo mnie to ucieszy. W sumie sam się dziwię, że to nagrywam. Kurwa, przeleciał mi skaucik. I mamy niestety maga. I to jeszcze takiego mocno obrysowanego. Jakby go jakaś dzika hiena podrapała. Dobra, teraz weźmiemy ze środeczka. Zakręcimy, pięknie. Proszę rzuć coś, proszę rzuć coś. Aby nie, na Szymczoka jeszcze rzuciło. <sighs> Dobra, jakoś to przeboleję. Zostały jeszcze 4 skrzynki. Teraz zaczniemy po prostu od skrzynki, a nie klucza. Kurwa, przeleciało mi USP. No nie, tylko nie beretty, no. Kurwa, no, co za pech w tym odcinku. Beretty w StatTraku, zaprawione w walkach. Świetnie, naprawdę najlepszy drop, panie Gaben. Jesteś z siebie zadowolony, panie Gaben? Bo ja ani trochę. O, Scar 20 jeszcze najlepiej jak poleci. Ale nie, jednak Glock. Dobra, kolejny syf. Zostały nam już tylko dwie skrzynki. Czekajcie, zamieszam. Ja chcę to. Chcę albo kosę, albo jakiś czerwony itemek. No ewentualnie to kałacha jeszcze przygarnął, bo jest ładny. Proszę, rzuć coś. Gaben, panie Gaben, halo. Halo, panie Gaben, nie chcę maga. Panie Gaben, czemu pan tak robi brzydko? Dobra, ostatnia skrzynka. Naprawdę, trzymajcie teraz kciuki. Zostawcie łapkę w górę w tym momencie. To na pewno coś dobrego poleci. Gaben ogląda ten odcinek i Gaben patrzy, czy zostawiłeś łapkę w górę. Jak zostawiłeś, to Gaben może zlituje się i rzuci mi jakiegoś pięknego skina. Bum, wystartowało.
No nie, no. Słabo jakoś trzymają się za mnie kciuki, no. I mamy kolejnego maga do kolekcji, czyli zdobyliśmy w tym openingu 3 magi, czyli myślę, że rezultat jest bardzo dobry. Same niebieskie skiny, sam syf. A więc tak, przejdźmy do samego konkursu. Konkurs odbędzie się na moim fanpage'u, do którego link macie w opisie. Wystarczy wejść, oczywiście zalajkować go i tam na górze będzie przypięty post odnośnie tego konkursu. Będzie post, trzeba będzie go zlajkować, skomentować i udostępnić publicznie. I to w sumie będzie tyle. Losowanie tego właśnie pięknego skina myślę, że będzie po 6-7 dniach, tak myślę właśnie do tygodnia. Więc każdy ma szansę w sumie wygrać, to zależy tylko od ilości szczęścia, więc naprawdę zapraszam Was do wzięcia udziału w konkursie. Na koniec może otworzę sobie jeszcze jakiś pojemnik z autografem, bo kupiłem jak były w promocji, to otworzę z jeden albo dwa. Tak na sam koniec. Dobra. Mamy tutaj naklejeczkę Taza. Jeszcze otworzę jedną taką. Może nam poleci jakiś Happy albo Kenny Esik. Byłbym bardzo z tego szczęśliwy. Dobra, niestety mamy Kiroshimę, czy tam jak to się tam czyta? Dobra, mniejsza. A więc to było na tyle w tym openingu. Zapraszam Was do wzięcia udziału w konkursie, do zostawienia łapki w górę również też. W opisie również jest Instagram, którego też polecam zaobserwować, bo są tam jakieś głupie fotki, bądź też mądre fotki. Zależy jeszcze, jaki mam humor. Więc możecie zostawić oczywiście subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Na razie, cześć, siemano, do następnego odcinka, cześć.